Aleksander Nowak żył w świecie szkła, stali i ciszy. Jego biuro na ostatnim piętrze najwyższego wieżowca w mieście było jak forteca, zawieszona między chmurami a zgiełkiem ulic, którego nigdy nie słyszał. Dźwięki jego życia były stonowane, cichy szum klimatyzacji, dyskretne pukanie asystentki do drzwi z litego drewna, spokojny pomruk silnika jego luksusowego sedana. Aleksander był człowiekiem liczb, kontraktów i strategii. Emocje były dla niego jak obce języki, rozumiał ich istnienie, ale nie potrafił się nimi posługiwać. Były nieefektywne, nieprzewidywalne i, co najgorsze, nie dało się ich zamknąć w arkuszu kalkulacyjnym. Jego syn, dziesięcioletni Leoś, był największą niewiadomą w jego uporządkowanym życiu. Po śmierci żony pięć lat temu, Aleksander rzucił się w wir pracy, wierząc, że zapewnienie synowi absolutnie wszystkiego, co można kupić za pieniądze, jest najlepszą formą ojcostwa. Leoś miał najlepsze szkoły, najnowsze gadżety, pokój wielkości małego mieszkania i opiekunkę, panią Annę, która dbała o jego codzienne potrzeby. Miał wszystko oprócz ojca. Aleksander widywał go rano przy śniadaniu, które spożywali w milczeniu przy długim, mahoniowym stole i czasami wieczorem, kiedy wracał z pracy na tyle wcześnie, by powiedzieć mu zdawkowe dobranoc. Leoś był cichym chłopcem o wielkich, smutnych oczach, które zdawały się nosić sobie ciężar niewypowiedzianych słów. Uciekał w świat rysunku i małych, misternych modeli, które tworzył z zapałek i kartonu. Jego pokój, choć luksusowy, był wypełniony ciepłem jego twórczości, która stała w jaskrawym kontraście do sterylnej reszty apartamentu. Zbliżała się piąta rocznica śmierci jego matki. Dla Aleksandra była to kolejna data w kalendarzu, przypomnienie o stracie, którą jego umysł skatalogował i zamknął w folderze pod tytułem Przeszłość. Dla Leosia był to dzień święty, dzień szeptów i wspomnień. Od tygodni odkładał swoje kieszonkowe, każdy grosz, który dostał. W starym słoiku po dżemie, ukrytym na dnie szafy, brzęczała kolekcja monet i kilku pogniecionych banknotów. To był jego skarb, jego kapitał na najważniejszą misję. Chciał kupić mały, srebrny łańcuszek. Miał już wisiorek, mały, owalny medalion, który należał do jego mamy. Znalazł go kiedyś w jej szkatułce na biżuterię, którą ojciec kazał schować, ale pani Anna po cichu mu ją pokazała. Medalion był pusty. Leoś zamierzał włożyć do niego maleńkie zdjęcie mamy, które nosił w portfelu, i zawiesić go na szyi. To miał być jego sposób na uczczenie jej pamięci, na trzymanie jej blisko serca. Pani Anna, kobieta o ciepłym uśmiechu i niezwykłej intuicji, wiedziała o jego planie. Widziała, jak chłopiec z namaszczeniem liczy swoje oszczędności, jak jego twarz rozjaśnia się na myśl o prezencie, który sam sprawi swojej mamie. Nie powiedziała o tym Aleksandrowi. Wiedziała, że on by tego nie zrozumiał. Prawdopodobnie kazałby asystentce kupić najdroższy naszyjnik z platyny i diamentów, całkowicie mijając się z celem. W sobotnie popołudnie Leoś uznał, że jest gotów.
Włożył swoje ulubione, choć nieco sprane dżinsy i prostą, bawełnianą koszulkę. Wcisnął ciężki słoik do plecaka i wymknął się z domu, gdy pani Anna była zajęta rozmową telefoniczną. Serce biło mu mocno z podniecenia i strachu. Nigdy sam nie zapuszczał się do centrum miasta. Jego celem był najbardziej znany sklep jubilerski w mieście, Splendor. Nazwa lśniła złotymi literami nad wejściem z ciemnego marmuru. Leoś widział jego witryny setki razy z okna samochodu ojca. Zawsze wydawały mu się magiczne, pełne błyszczących gwiazd zamkniętych w szklanych gablotach. Gdy pchnął ciężkie, szklane drzwi, uderzył go chłód klimatyzacji i zapach drogich perfum. Wnętrze było ciche jak muzeum. Na grubym, pluszowym dywanie jego kroki były bezgłośne. Za szklanymi ladami stały dwie kobiety. Starsza, o włosach upiętych w nienaganny kok i twarzy ściągniętej w wyrazie permanentnej dezaprobaty, była menadżerką. Młodsza, z wymuszonym uśmiechem przyklejonym do ust, lustrowała go od stóp do głów. Leoś podszedł nieśmiało do jednej z ład. Czuł na sobie ich spojrzenia, oceniające jego proste ubranie, jego małą posturę. Przez chwilę nikt się nie odezwał. W końcu młodsza sprzedawczyni zapytała z nutą zniecierpliwienia w głosie. Czego sobie życzysz, chłopcze? Chciałbym, chciałbym kupić srebrny łańcuszek, wyszeptał, czując, jak zasycha mu w gardle. Taki prosty, nieduży. Starsza kobieta uniosła brew. Spojrzała na niego ponad swoimi okularami w złotej oprawie. Srebrny łańcuszek? Czy wiesz, gdzie jesteś? To nie jest sklep z zabawkami. Wiem, odparł Leoś, starając się, by jego głos brzmiał pewniej. Mam pieniądze. Zdjął plecak i ostrożnie postawił na podłodze słoik z monetami. Dźwięk brzęczącego szkła i metalu wydał mu się w tej ciszy ogłuszający. Młodsza sprzedawczyni parsknęła śmiechem. Przykryła usta dłonią, ale jej oczy tańczyły z rozbawienia. Spojrzała na swoją szefową, która uśmiechnęła się z wyższością. Dziecko, posłuchaj, zaczęła menadżerka protekcjonalnym tonem. To bardzo urocze, ale najtańsza rzecz, jaką tu mamy, kosztuje prawdopodobnie więcej, niż widziałeś przez całe swoje życie. Może spróbuj na straganie na rynku? Tam na pewno znajdziesz coś na swoją kieszeń. Ale ja chcę kupić tutaj, upierał się Leoś. Czuł, jak do oczu napływają mu łzy upokorzenia. To ma być specjalny prezent. Specjalny prezent? Zadrwiła młodsza. A dla kogo, jeśli można wiedzieć? Dla twojego pluszowego misia? Ich śmiech odbijał się od szklanych gablot, raniąc go jak ostre odłamki. Leoś poczuł, jak jego policzki płoną.
Chwycił swój słoik, wcisnął go z powrotem do plecaka i nie mówiąc ani słowa więcej, wybiegł ze sklepu. Zimne powietrze na zewnątrz nie było w stanie ostudzić palącego wstydu. Biegł, nie patrząc dokąd, aż w końcu usiadł na ławce w parku, ukrył twarz w dłoniach i gorzko zapłakał. Nie płakał z powodu łańcuszka. Płakał, bo poczuł się mały, nieważny i bezwartościowy. W tym samym czasie Aleksander Nowak kończył wideokonferencję z Tokio. Przesunął palcem po ekranie tabletu, zamykając okno z wykresami giełdowymi. Jego asystentka poinformowała go, że reszta dnia jest wolna. Rzadka anomalia. Przez chwilę siedział w ciszy, patrząc na miasto pod sobą. Coś go tknęło. Zamiast kazać kierowcy zawieźć się do pustego domu, postanowił wrócić wcześniej. Sam. Kiedy wszedł do apartamentu, uderzyła go cisza. Inna niż ta w jego biurze. Ta była ciężka, przesiąknięta samotnością. Zastał panią Annę krążącą nerwowo po salonie. Panie Aleksandrze, dzięki Bogu, jest pan, powiedziała z ulgą. Leoś gdzieś zniknął. Wyszedł ponad godzinę temu i jeszcze nie wrócił. Nie odbiera telefonu. Aleksander poczuł ukłucie niepokoju, emocji tak rzadkiej, że niemal jej nie rozpoznał. Gdzie mógł pójść? Nie wiem na pewno, ale myślę, że poszedł do centrum. Chciał coś kupić. Opowiedziała mu o słoiku z oszczędnościami i o rocznicy śmierci jego żony. Aleksander słuchał, a w jego głowie powoli składał się obraz, którego dotąd nie chciał widzieć, obraz samotnego chłopca, który w tajemnicy przed ojcem próbuje uczcić pamięć matki. Poczuł coś na kształt wstydu. Kazał kierowcy czekać na dole i zaczął szukać syna. Znaleźli go w parku, na tej samej ławce, skulonego i wciąż pociągającego nosem. Leoś, co się stało? Zapytał Aleksander, siadając obok niego. Jego głos był bardziej szorstki, niż zamierzał. Nie potrafił mówić językiem pocieszenia. Chłopiec wzdrygnął się, zaskoczony. Podniósł zapłakaną twarz. Nic, mruknął. Ale Aleksander nie odpuszczał. Coś w widoku załamanego syna poruszyło w nim dawno uśpioną strunę. Delikatnie, z wahaniem, położył mu rękę na ramieniu. Leoś spiał się na ten niecodzienny gest, ale po chwili opowiedział mu wszystko. O medalionie, o słoiku z pieniędzmi i o dwóch kobietach w sklepie jubilerskim, które go wyśmiały. W miarę jak Leoś mówił, twarz Aleksandra tężała, zmieniając się w lodowatą maskę. Zniknęło zakłopotanie, a jego miejsce zajęła zimna, skalkulowana furia. To nie była gorąca, impulsywna złość, ale gniew prezesa, którego najcenniejszy zasób został obrażony. Ktoś ośmielił się skrzywdzić jego syna. Ktoś ośmielił się ocenić Nowaka na podstawie wyglądu. Wstał. Chodź, Leoś. Wracamy do domu.
Jego pierwszą reakcją było zniszczenie. Mógł wykonać jeden telefon i sklep Splendor przestałby istnieć do rana. Mógł kupić budynek, w którym się znajdował, i wyrzucić ich na bruk. Mógł zrujnować reputację właścicieli w całym kraju. To były narzędzia, które znał i którymi posługiwał się z mistrzowską precyzją. Pieniądze i władza. Ale kiedy spojrzał na syna, siedzącego cicho w samochodzie, zobaczył, że to nie wystarczy. Zniszczenie sklepu nie uleczyłoby rany Leosia. Nie wymazałoby upokorzenia. Potrzebne było coś więcej. Potrzebna była sprawiedliwość, ale nie taka, jaką kupuje się za pieniądze. Potrzebna była walidacja. Po powrocie do domu Aleksander usiadł w swoim gabinecie. Nie włączył komputera. Nie sięgnął po telefon. Po prostu siedział w ciszy, a przed oczami miał zapłakaną twarz swojego syna. Po raz pierwszy od lat myślał nie jak biznesmen, ale jak ojciec. Zdał sobie sprawę, że zawiódł. Zapewnił Leosiowi złotą klatkę, ale zostawił go w niej samego. Ta rocznica, ten medalion to było wołanie o pomoc, którego nie usłyszał. Pani Anna weszła cicho do gabinetu. Panie Aleksandrze, wszystko w porządku? Nie, Anno. Nic nie jest w porządku, odpowiedział głucho. Opowiedz mi o nim. Opowiedz mi o moim synu. I pani Anna opowiadała. O jego samotności, o jego talencie do rysowania, o tym, jak często ogląda zdjęcia matki i jak bardzo za nią tęskni. Opowiadała o chłopcu wrażliwym i mądrym ponad wiek, który potrzebował nie opiekunki, ale ojca. Słowa Anny były jak lustro, w którym Aleksander zobaczył swoje własne zaniedbanie. Tego wieczoru nie wrócił do pracy. Zamiast tego zapukał do pokoju Leosia. Chłopiec siedział przy biurku i rysował. Aleksander usiadł na skraju łóżka, czując się niezręcznie we własnym domu. Pokaż mi ten medalion, poprosił cicho. Leoś z wahaniem podał mu mały, srebrny krążek. Aleksander otworzył go. Był pusty i porysowany. To nie był cenny przedmiot. Jego wartość materialna była znikoma. Ale w tej chwili Aleksander zrozumiał, że trzyma w dłoni coś bezcennego. Trzymał serce swojego syna. Jutro to naprawimy, powiedział, a w jego głosie była nowa, nieznana Leosiowi nuta determinacji. Ale zrobimy to po mojemu. Następnego dnia Aleksander obudził Leosia wcześnie. Nie założył swojego zwykłego, idealnie skrojonego garnituru. Ubrał się w proste, eleganckie spodnie i kaszmirowy sweter. Wyglądał bardziej jak ojciec na weekendowym spacerze niż rekin biznesu. Zjedz śniadanie, powiedział. Mamy coś do załatwienia. Pojechali do centrum. Aleksander nie kazał kierowcy podjeżdżać pod sam sklep. Zaparkowali kilka ulic dalej i resztę drogi przeszli pieszo. Aleksander trzymał syna za rękę.
Dłoń Leosia była mała i ciepła w jego dużej, chłodnej dłoni. Chłopiec szedł niepewnie, nie wiedząc, czego się spodziewać. Kiedy stanęli przed sklepem Splendor, Leoś chciał się cofnąć, ale uścisk ojca dodał mu otuchy. Weszli do środka. Było wczesne przedpołudnie i w sklepie nie było jeszcze wielu klientów. Te same dwie kobiety stały za ladą. Na widok elegancko ubranego mężczyzny, prowadzącego za rękę chłopca, ich twarze natychmiast przybrały profesjonalny, służalczy wyraz. Młodsza sprzedawczyni uśmiechnęła się promiennie. Dzień dobry, w czym mogę pomóc? Starsza, menadżerka, zmierzyła Aleksandra wzrokiem, natychmiast rozpoznając w nim kogoś z najwyższej półki. Jej postawa zmieniła się z aroganckiej na płaszczącą. Witam w naszym salonie. Czy szuka pan czegoś szczególnego? Aleksander puścił rękę Leosia i podszedł do lejgi. Jego spokój był bardziej niepokojący niż jakikolwiek krzyk. Tak, powiedział cicho, ale jego głos niósł się po całym pomieszczeniu. Wczoraj był tu mój syn. Chciał kupić prosty, srebrny łańcuszek. Może go panie pamiętają? Twarze obu kobiet zamarły. Spojrzały na Leosia, który stał za plecami ojca, i dopiero teraz go rozpoznały. Bladość wstąpiła na ich policzki. Menadżerka z trudem przełknęła ślinę. Ach, tak, zdaje się, że był tu wczoraj pewien chłopiec, wyjąkała. Był, potwierdził Aleksander. I przyniósł ze sobą wszystkie swoje oszczędności. Chciał kupić prezent dla swojej zmarłej matki. A panie, zamiast mu pomóc, wyśmiały go. Upokorzyły go i sprawiły, że poczuł się jak nikt. W sklepie zapanowała grobowa cisza. Jedyny klient, który przeglądał zegarki, zamarł i nadstawił uszu. Proszę pana, ja, my nie miałyśmy pojęcia, zaczęła menadżerka, ale Aleksander uniósł dłoń, ucinając jej w pół słowa. Właśnie w tym problem. Nie miałyście pojęcia. Oceniliście go po ubraniu. Zmierzyliście jego wartość grubością portfela, którego nie miał. W waszym świecie, świecie blichtru i fałszywego splendoru, nie ma miejsca na prawdziwe uczucia. Wyjął z kieszeni mały, zniszczony medalion Leosia i położył go na szklanej ladzie. To jest przedmiot, do którego mój syn szukał łańcuszka. Proszę mi go wycenić. Menadżerka spojrzała na medalion z pogardą. To, to jest zwykły metal, panie. Bez wartości. Myli się pani, odparł Aleksander, a jego głos nabrał siły. Ten medalion jest bezcenny. Należał do mojej żony.
A teraz należy do mojego syna. Jest symbolem miłości i pamięci, pojęć, które są wam, jak widzę, całkowicie obce. Odwrócił się do Leosia. Podejdź, synu. Wybierz sobie łańcuszek. Którykolwiek chcesz. Leoś nieśmiało podszedł i wskazał palcem na najprostszy, najcieńszy srebrny łańcuszek w gablocie. Aleksander skinął głową na sprzedawczynię. Ta, z drżącymi rękami, otworzyła gablotę i wyjęła go. Aleksander wziął łańcuszek, przewlókł go przez medalion i zapiął na szyi syna. Idealnie, powiedział z uśmiechem, pierwszym prawdziwym uśmiechem, jaki Leoś widział na jego twarzy od lat. Następnie zwrócił się z powrotem do kobiet. A teraz kwestia zapłaty. Wyjął z kieszeni telefon i wybrał numer. Dzień dobry, panie mecenasie. Proszę rozpocząć procedurę zakupu nieruchomości przy ulicy Złotej siedem. Tak, całego budynku. Nie, nie interesuje mnie działalność jubilerską. Po sfinalizowaniu transakcji proszę o natychmiastowe wypowiedzenie umowy najmu obecnemu lokatorowi. Zakończył połączenie i spojrzał na zszokowane kobiety. Jak panie słyszały, wkrótce będziecie musiały poszukać sobie nowego miejsca do okazywania ludziom pogardy. A w tym lokalu otworzę fundację imienia mojej zmarłej żony. Będzie to darmowa pracownia artystyczna dla dzieci, w której każde z nich, niezależnie od tego, jak jest ubrane, będzie traktowane z szacunkiem. Odwrócił się, objął Leosia ramieniem i ruszył w stronę wyjścia. Nie zapłacił za łańcuszek. To nie było konieczne. Wartość całego budynku była wystarczającą zapłatą. Gdy wyszli na ulicę, Leoś spojrzał na swojego ojca z podziwem i miłością. Dziękuję, tato, wyszeptał. Aleksander kucnął przed nim, by ich oczy były na tym samym poziomie. To ja ci dziękuję, Leoś, że przypomniałeś mi, co jest w życiu naprawdę ważne. W tamtej chwili, na ruchliwym chodniku w centrum miasta, coś się w Aleksandrze Nowaku bezpowrotnie zmieniło. Lód, który skuwał jego serce przez lata, zaczął pękać. Zrozumiał, że największym bogactwem nie są akcje, nieruchomości ani saldo na koncie. Największym bogactwem był ten mały chłopiec, który stał przed nim z medalionem matki na szyi. Rok później sklep Splendor był już tylko wspomnieniem. W jego miejscu tętniła życiem pracownia artystyczna Iskierka Nadziei imienia Marii Nowak. Ściany, niegdyś wyłożone ciemnym aksamitem, teraz pokrywały kolorowe rysunki dzieci. Tam, gdzie kiedyś stały szklane gabloty z diamentami, teraz stały stoły uginające się pod ciężarem farb, kredek i gliny. Aleksander bywał tam często. Nie jako prezes czy fundator, ale jako wolontariusz. Uczył się od dzieci radości tworzenia, brudził ręce farbą i śmiał się głośno, bez skrępowania. Jego życie zwolniło. Wciąż zarządzał swoim imperium, ale teraz inną perspektywą. Delegował więcej obowiązków, by mieć czas na to, co najważniejsze. Każdego popołudnia wracał do domu o rozsądnej porze.
Razem z Leosiem odrabiali lekcje, budowali skomplikowane modele i rozmawiali. O wszystkim i o niczym. Aleksander nauczył się słuchać, a Leoś nauczył się mówić. Ich dom, niegdyś cichy i pusty, wypełnił się śmiechem i ciepłem. Pewnego wieczoru siedzieli razem w salonie, przeglądając stary album ze zdjęciami. Na jednym z nich była jego żona, Maria, uśmiechnięta, z małym Leosiem na rękach. Leoś dotknął palcem medalionu na swojej szyi. Myślisz, że mama jest z nas dumna? Zapytał cicho. Aleksander przytulił syna mocno. Jestem tego pewien, synu. Jestem tego absolutnie pewien. Spojrzał za okno na rozświetlone miasto, które kiedyś było dla niego tylko planszą do gry. Teraz widział w nim coś więcej. Widział dom. Zrozumiał, że przez lata budował fortecę ze szkła i stali, by chronić się przed bólem, a w rzeczywistości zamknął się w więzieniu samotności. To jego mały, skromny syn, ze słoikiem pełnym Monet i sercem pełnym miłości, dał mu klucz do wolności.